Realizację inwestycji miejskich i spoty wyborcze sprzed 4 lat kreuje się nie tylko na ojca miasta, ale również rozpoczętego w nim boomu inwestycyjnego. Niezręcznie mi z tą tezą polemizować, poprzestanę zatem na stwierdzeniu, że każdy, kto ma rozeznanie w sprawach miasta, wie, jaki to byłby boom, gdyby zależał od kompetencji tego ojca. Szanowni Państwo, nie przywiązuję do tych i niektórych innych incydentów wyborczych uwagi większej, niż na to zasługują. Jeśli wspominam o tych dość smutnych próbach budowania swojej pozycji cudzym kosztem, to głównie dlatego, żeby wyrazić przekonanie, iż mieszkańcy Olsztyna nie dadzą się zwieść, że potrafią odróżnić przysłowiowe ziarno od plew. Tego typu próby są zresztą najczęściej podyktowane nie złą wolą, o to nikogo nie posądzam, ale brakiem pozytywnego i realistycznego programu. Zwykłem pracowicie spędzać czas. Jednak okres ostatnich 5 tygodni był dla mnie okresem szczególnie wytężonej pracy. Podobnie zresztą było w przypadku osób kandydujących do Rady Miasta z mojego komitetu wyborczego i osób z nami współpracujących w tej kampanii. To, z czego na co dzień jestem dumny, a mianowicie, że jestem prezydentem Olsztyna, nie sprzyjało mi w tej kampanii. Nie mogłem bowiem na nią poświęcić tyle czasu, ile bym chciał, a może też ile powinienem. Przez cały ten okres normalnie wypełniałem obowiązki prezydenta miasta. Nie chciałem, aby moje kandydowanie spowolniło bieg jakiejkolwiek sprawy lub wydłużyło czas jej załatwiania. Mimo tego ograniczonego czasu uczestniczyłem w wielu debatach, spotkaniach i innych formach komunikowania się z naszymi wyborcami. Spośród nich najwyżej sobie cenię bezpośrednie rozmowy z mieszkańcami naszego miasta. Powody do zadowolenia są co najmniej dwa. Po pierwsze, spotkania te pozwoliły wzbogacać nasz program wyborczy.
Ze skromnością idą w parze. Mamy kolejne potwierdzenie. Prosimy, prosimy panowie.
Szanowni Państwo, tak to już jest, że w kampanii wyborczej temperatura zwykle rośnie. Pewnie jej kulminacja nastąpi w niedzielę. Temperaturę naszego spotkania podnosi obecność znakomitych gości, Państwa, którzy zechcieli przyjąć zaproszenie do Komitetu Honorowego popierającego naszego kandydata na urząd prezydenta miasta, jak i kandydatów do Rady Miasta kandydujących z listy naszego komitetu. Mam niewątpliwy zaszczyt, a i przyjemność niemałą, że powitam w imieniu naszego komitetu Państwa, którzy zechcieli uczestniczyć w tym komitecie honorowym. Powitam najpierw jedyną panią, która jest w tym gronie, pani Iwona Pawlowicz. Witam serdecznie panów już w porządku alfabetycznym, pan doktor Antoni Celner.